Jeśli nie dbasz o błonnik, to tak jakbyś miał super samochód, ale zapchał wydech skarpetą. Twój metabolizm nie jedzie, bo jelita stoją w korku. Dziś powiem Ci, dlaczego błonnik to szczotka dla Twoich bebechów. Większość ludzi myśli, że błonnik to jakieś tam coś zdrowe z warzyw, ale błonnik to czyściciel Twojego układu pokarmowego. W błonniku można wyróżnić składniki rozpuszczalne i nierozpuszczalne w wodzie. Rozpuszczalne to na przykład pektyny, natomiast nierozpuszczalne to na przykład celuloza. W medycynie i dietetyce używa się podziału funkcjonalnego na błonnik pokarmowy i błonnik funkcjonalny. Błonnik przyczynia się m.in. do mniejszego wchłaniania cholesterolu i trójglicerydów, obniżenia ciśnienia, obniżenia stężenia glukozy we krwi i obniżenia zapotrzebowania na insulinę. W przyspieszeniu perystaltyki jelit, rozwoju korzystnych bakterii jelitowych i zmniejszaniu uczucia głodu. Generalnie ludzie płaczą, że mają wzdęcia, zaparcia i inne problemy, a zapominają o podstawach, czyli o zbilansowanej diecie, która będzie dopasowana pod konkretną osobę. Nie patrz, kurde, na Halinę spod piątki czy Kaśkę z kadr, tylko zacznij wybierać wartościowe produkty. Ogarnij swoją miskę i zacznij w końcu dbać o zdrowie. Bo pamiętaj, że wygląd to tylko efekt uboczny całej tej drogi. Pozdrawiam. Zaobserwuj ten profil. Siema.